Poduszkowiec, czyli hovercraft, to jeden z najbardziej niezwykłych wynalazków w historii transportu. Działa dzięki potężnym wentylatorom, które wtłaczają powietrze pod kadłub, tworząc coś w rodzaju poduszki powietrznej. To właśnie ona unosi pojazd kilka centymetrów nad powierzchnią, dzięki czemu może płynąć po wodzie, jechać po piasku, lodzie, a nawet błocie. Wrażenie podczas jazdy? Jakbyś leciał tuż nad ziemią, słychać tylko szum silników i czujesz delikatne wibracje. To coś pomiędzy łodzią, samolotem i latającym dywanem z bajki. Na przykład w Wielkiej Brytanii, między wyspami Isle of Wight, kursuje regularna linia pasażerska hovercraftów, działająca od lat sześćdziesiątych. To nie atrakcja turystyczna. To normalny środek transportu, z biletami, rozkładem jazdy i codziennymi kursami. Poduszkowce są też popularne w Rosji i Skandynawii, gdzie zimą potrafią ślizgać się po zamarzniętych rzekach, a latem po wodzie, bez żadnej zmiany konstrukcji. To dowód, że czasem najbardziej futurystyczne pomysły z filmów science fiction naprawdę działają w prawdziwym życiu.